Nasz syn zmarł. Nie wracacie do domu rodziców. Od teraz będziemy korzystać z tego domu. Nagle mój ukochany mąż odszedł. Tuż po pogrzebie to rodzice mojego męża przyszli mnie odwiedzić, przepełnieni smutkiem. Chociaż nie mieszkaliśmy razem przez bardzo długi czas, ten dom przechowuje różne wspomnienia związane z moim mężem. Dlaczego muszę opuścić ten dom? Zanim jednak zdążyłam otrzeć łzy, teściowa chłodno mnie o tym poinformowała. Mam na imię Cheryl i pracuję jako urzędniczka w firmie zajmującej się nieruchomościami. W firmie nieruchomości, w której pracuję, poznałam mojego drogiego męża, Matthew. Był bratem mojego kolegi z pracy i byli ze sobą bardzo blisko. Ponieważ ich miejsce pracy znajdowało się w pobliżu, często je odwiedzał. Jako koleżanka z biura również zbliżyłam się do tego kolegi, który później został moim szwagrem. To połączenie sprawiło, że przedstawił mnie swojemu prawdziwemu bratu. Z czasem zacząłem spędzać z nimi więcej czasu, na przykład jedząc razem lunch. Matthew i ja dobrze się dogadywaliśmy i zrobił na mnie dobre wrażenie, ale na początku nie miałam romantycznych uczuć. Myślałam, że on czuje to samo, aż pewnego dnia nasz związek się zmienił. Miało to być spotkanie w restauracji zarezerwowanej przez mojego kolegę, ale nagle miał pilne sprawy i nie mógł przyjść. Nie chcąc marnować rezerwacji, po raz pierwszy spędziłam czas sam na sam z Matthew. Później dowiedziałem się, że ten dzień został zaplanowany przez braci, a mój przyszły szwagier zaaranżował nas samych na prośbę swojego brata. Gdy delektowaliśmy się pysznym jedzeniem, nasza rozmowa płynęła, a my dzieliliśmy się naszymi doświadczeniami i wartościami, w końcu zdając sobie sprawę, że zbudowaliśmy bliską relację. Poznając go bliżej, zwróciłam uwagę na jego pocieszający uśmiech. Ten dzień zapoczątkował zmiany w naszym związku i nie minęło wiele czasu, zanim się pobraliśmy. Nie byłoby to możliwe bez pomocy mojego szwagra i nie mogę mu za to wystarczająco podziękować. Potem nadszedł dzień, w którym po raz pierwszy spotkałem moich teściów. Pełni obaw, przywitali mnie bardzo ciepło. Ich troskliwa rozmowa złagodziła moje nerwy. Dziękuję za przybycie. Jestem taka szczęśliwa. Nie mogłem się doczekać spotkania z tobą, Cheryl. Przygotowałam dużo jedzenia, aby dzisiejszy dzień był wspaniały. Kiedy to mówiła, moja teściowa uprzejmie się mną zajęła. Moi teściowie, podobnie jak ich najstarszy syn, mój mąż, mieli silne poczucie niezależności i byli bardzo przystępni. Poczułam ulgę i wdzięczność za miło spędzony czas w ich domu. Nawet po kilku spotkaniach moi teściowie czuwali nad naszym szczęściem, zachowując odpowiedni dystans i nie wywierając na nas presji w kwestii małżeństwa czy dzieci. W końcu pojawił się temat wspólnego zamieszkania w ich domu, ale mieliśmy plany budowy własnego domu.
Właściwie mój dziadek planuje zostawić nam swój dom. Kiedy to wyjaśniłem, moi teściowie słuchali z powagą i kiwali głowami. Dla mojego dziadka byłam jedyną wnuczką i bardzo mnie kochał, ostatecznie zostawiając mi pięknie wyremontowany dom i ziemię. Wyglądało na to, że dziadek czekał na zakończenie procedur spadkowych przed śmiercią. Działka wkrótce została przebudowana, a ze względu na jej doskonałą lokalizację, jej wartość gwałtownie wzrosła. Jednak dzięki mojemu wieloletniemu doświadczeniu w branży nieruchomości wiem, że lepiej jest odważnie ją sprzedać i zbudować nasz idealny dom, niż mieszkać tam samemu. Chociaż jestem wdzięczny za miłość mojego dziadka, słyszałem, że mogę mieszkać w odziedziczonym domu lub go sprzedać, więc rozważaliśmy jego sprzedaż. Po ślubie przeprowadziliśmy się do tego domu. Znajdował się on jednak daleko od mojego miejsca pracy i pomimo doskonałej lokalizacji, trudno było w nim zamieszkać na stałe. Gdy rozważaliśmy sprzedaż, w naszym życiu zaszła nieoczekiwana zmiana. Firma mojego męża, w której pracuje w dziale sprzedaży, przydzieliła mu przeniesienie. Firma jest dużą korporacją z wieloma oddziałami w całym kraju. Mój mąż został wybrany, ponieważ nie było innego odpowiedniego kandydata i nie było możliwości odmowy. Na pewno wrócę w czasie wakacji. Ponadto, abyś nie czuła się samotna, moi rodzice przyjadą w odwiedziny. Jeśli to nie kłopot, czy mógłbyś ich zabrać? Twoi rodzice to naprawdę mili ludzie, więc fajnie byłoby wyjść z nimi na miasto. Sprzedaż domu może jednak potrwać nieco dłużej. Ze względu na moją pracę, mój mąż musiał wyjechać na samodzielne zlecenie i musieliśmy poradzić sobie z tą nagłą zmianą. Było to nagłe przeniesienie, ale znosiłam samotność życia w pojedynkę, z niecierpliwością czekając na dzień, w którym znów będę mogła mieszkać z mężem. Tak jak powiedział mój mąż, teściowie często odwiedzali nas w święta. Moja teściowa, która sama znosiła samotność, opiekując się małymi dziećmi podczas podróży służbowych męża, szczególnie rozumiała moje poczucie osamotnienia. Wspomnienia z rodziną można tworzyć w dowolnej formie. Wyjdźmy razem. Jeśli spodobają nam się zakupy, poprawi ci to humor. Chodź, Cheryl, idziemy. Mamy dwuletnią córkę i z przyjemnością patrzę, jak cieszy się z naszych wypadów. Dzięki pomocy mojej teściowej mogłam spędzić wakacje zajęta, zamiast czuć się samotna. Z czasem jednak zaczęły narastać obawy. W moje wolne dni prawie zawsze otrzymywałem od teściowej zaproszenie na wyjście. O ile samo w sobie nie stanowiło to problemu, o tyle po miesiącu jej zaproszenia zaczęły wydawać mi się nieco nachalne, ignorujące moje zmęczenie i warunki panujące w naszym domu. Kiedy wspomniałem, że chciałbym odpocząć w tym tygodniu, moja teściowa zrobiła niezadowoloną minę, jakbym narzekał. Ale fajnie jest razem wychodzić, prawda?
Chyba nie nie lubisz ze mną wychodzić, nie, to nie tak. Ale pomyślałam, że możesz być zmęczona, skoro zapraszasz mnie co tydzień. Moja teściowa wyglądała na smutną. Nawet gdy próbowałem wyjaśnić nieporozumienie, nie chciała słuchać. Jednak pewnego dnia nagle uśmiechnęła się promiennie, zachowując się tak, jakby zapomniała o naszej wcześniejszej rozmowie. Byłem zdezorientowany, ale ucieszyło mnie to. W mojej głowie z każdym dniem narastały wątpliwości co do zachowania teściowej. Miejsca, które nalegała odwiedzić, były zawsze sklepami z wysokimi wydatkami. Zakupy w markowych sklepach i posiłki w ekskluzywnych restauracjach nie ustawały, a ja zawsze płaciłam. Kiedy przychodziło do płacenia, teściowa zawsze wychodziła ze sklepu pierwsza. Nigdy nie podziękowała mi za zapłatę, ani nie zaproponowała, że zapłaci później. Oczywiście mamy dom i wystarczającą pensję, więc nie martwię się o pieniądze. Jednak mój mąż i ja zawsze pamiętaliśmy o oszczędzaniu. I nie czułam się dobrze z wydatkami mojej teściowej. Kiedy oboje moi teściowie byli razem, sytuacja wyglądała tak samo. Jeśli nie gorzej, obecność teścia tylko zwiększała moje obciążenie finansowe. Było jasne, że ten problem musi zostać rozwiązany, ale rozmowa o tym z moim mężem była dość trudna. Obiecał, że na pewno wróci w czasie wakacji, ale jego nowe miejsce pracy było bardzo zajęte i nie mógł wracać do domu tak często, jakby chciał. Podczas rozmowy wideo z mężem moją uwagę zwróciły jego ciemne kręgi i chuda twarz. Było jasne, że był wyczerpany pracą. Czując żal, że muszę poruszyć ten temat z teściową, udawałam, że jestem silniejsza, niż się czułam. Twoja matka była dla mnie bardzo miła. Matthew, dbaj też o swoje zdrowie. Nic mi nie jest, więc się nie martw. Ukrywając sytuację przed mężem, nadal nie byłam w stanie odmówić spędzania czasu z teściami. Jednak ich żądania nasiliły się, a kiedy w końcu powiedziałam, że nie mogę dziś wyjść, zaproponowali. Może zamiast tego pożyczysz nam trochę pieniędzy. Co? Muszę zapłacić. Tylko trochę, naprawdę tylko trochę. Zarezerwowałem już restaurację, ale zamiast tego idę z przyjacielem. Czy możesz pokryć część, której nam brakuje? Nie mogąc odmówić. Niechętnie się zgodziłem i pogodziłem się z koniecznością zapłaty. Nigdy jednak nie okazałam tego mężowi. Kiedy zasugerowałam mojej teściowej, dlaczego nie porozmawiasz o tym z Mateuszem, zaskakująco odpowiedziała. To wstyd rozmawiać z Mateuszem o takich rzeczach. Uważając, że to wstyd pytać najstarszego syna, uznała za naturalne poleganie na synowej. Zrezygnowałem z postawy mojej teściowej, a bycie proszonym o pieniądze stało się rutyną. Przynajmniej gdybym dała jej trochę pieniędzy w ramach kieszonkowego, przestałaby zmuszać mnie do wychodzenia z domu.
Zdawałem sobie sprawę, że problem narastał. Jednak interakcje z teściową stawały się coraz bardziej skomplikowane, a ja byłem wyczerpany psychicznie. Jej zachowanie z dnia na dzień stawało się coraz bardziej niezrozumiałe i dziwaczne. Przychodziła niezapowiedziana i czułem się, jakby naruszała naszą prywatność, gdy rozglądała się po domu, jakby szukała cennych rzeczy. Czy to dzieło sztuki pozostawił twój dziadek, Cheryl? Jest piękne. Mając takie wspaniałe antyki, musisz być całkiem zamożna. Antyczne meble wybrane przez mojego dziadka pozostały w domu. Moja teściowa była nimi zauroczona, często je odwiedzała i obsesyjnie się im przyglądała, traktując je jak swoje własne. Ale to jest nasz dom, mojego męża i mój. W końcu postanowiłam zwierzyć się mężowi z zachowania teściowej. Nie wiedziałam, jak zareaguje, ale jego wsparcie w znalezieniu rozwiązania byłoby niezwykle pocieszające. Działania mojej teściowej nie były przyjemne, a niezależnie od tego, że jesteśmy teściami, ingerencja w nasze prywatne życie nie powinna być tolerowana. Mniej więcej w tym samym czasie sfinalizowano czas trwania samodzielnego zadania mojego męża. Jeszcze trochę cierpliwości do jego powrotu. Miałam nadzieję, że kiedy mój mąż wróci, żądania finansowe moich teściów ustaną. W moim sercu pojawiła się nikła nadzieja. Ponieważ mój mąż ciężko pracował każdego dnia. Ja również musiałam wytrzymać trochę dłużej. Z niecierpliwością czekałam na ponowne spotkanie z nim, ale wtedy wydarzył się nagły incydent. Co Matthew zasłabł i został zabrany do szpitala. Mój umysł stał się pusty. Zadzwonił kolega z pracy mojego męża, a ja natychmiast pojechałam do szpitala. Przepracowanie spowodowało u niego nagły atak serca. Matthew został przewieziony do szpitala, ale było już za późno. Mój zawsze zdrowy i miły mąż zmarł nagle z powodu ataku i opuścił nas. Nie mogąc pogodzić się z tą rzeczywistością, stanęłam w obliczu pogrzebu. Poczucie straty było przytłaczające i prawie nic nie pamiętałam. Mój szwagier pospieszył z pomocą i zajął się wieloma sprawami w moim imieniu. Przykro mi, że ty też właśnie straciłeś brata, a mimo to tak bardzo mi pomagasz. To pogrzeb mojego brata. Oczywiście, że pomogę. Poza tym, czy procedury lądowe są w porządku? Czy wszystko jest gotowe w domu? Kiedy sprzątaliśmy po pogrzebie, skinęłam głową i odpowiedziałam, w porządku, wszystko jest w porządku. Kilka dni po pogrzebie mojego męża do naszego domu przyjechali teściowie. Było jednak jasne, że nie byli tam, by złożyć kondolencje. Nasz syn nagle zmarł i to smutne, ale jesteśmy tu dla ciebie. Nie martw się.
Moja teściowa uśmiechała się w niewytłumaczalny sposób. Co jeszcze bardziej szokujące, zorganizowała dużą ciężarówkę, która była już załadowana meblami i rzeczami z jej domu. Byłem tak zaskoczony i zdezorientowany, że nie mogłem nic powiedzieć. To była ewidentna przeprowadzka. Wyglądało na to, że moi teściowie zamierzali wprowadzić się do naszego domu bez żadnych konsultacji. Dlaczego mieliby podejmować takie działania, jednak powód stał się jasny natychmiast. Chodzi wam o naszą ziemię. Pośród zamieszania wymknęło mi się podejrzenie, które od dawna w sobie nosiłem. Moja teściowa uśmiechnęła się chłodno. Wartość ziemi znacznie wzrosła. Od dawna miałam na oku ten dom. W rzeczywistości zatwierdziliśmy twoje małżeństwo z moim synem ze względu na ten spadek. Byłem zdruzgotany rozpaczą i brakowało mi słów. Więc chcesz powiedzieć, że chcesz tu ze mną zamieszkać, co ty za bzdury wygadujesz? Moja teściowa odpowiedziała ze złością, nie mogąc ukryć wściekłości. Śmierć Matthew była niespodziewana. Mimo to teściowa uknuła spisek, aby przejąć ten dom. Moi teściowie próbowali mnie wypędzić i przejąć tę ziemię na własność, zakładając, że opuszczę dom dobrowolnie. Skoro nasz syn odszedł, czy nie wracasz do domu swoich rodziców? Będziemy teraz korzystać z tego domu. Moja teściowa uśmiechnęła się złowieszczo. Stopniowo zagnała moją córkę i mnie do drzwi wejściowych. Na zewnątrz lał deszcz. W tym zimnie nie byłybyśmy w stanie wytrzymać na zewnątrz. Chociaż mogłabym sobie poradzić, przerażała mnie myśl, że zrobiłaby tak okrutną rzecz nawet swojej własnej wnuczce. Mimo to wytknęłam jej błąd. Właściwie to dom został już sprzedany. Trudno mi było powstrzymać śmiech, widząc minę mojej teściowej, i lekko się uśmiechnęłam. Moja teściowa, zszokowana, wykrzyknęła, co? W tym momencie przed dom zajechała ciężarówka z zupełnie innej firmy przeprowadzkowej. Przepraszamy, przyjechaliśmy z dostawą pod ten adres. Z powodu zatrzymania się ciężarówki innej firmy przeprowadzkowej. Muskularni pracownicy zeszli na dół i podeszli do nas, aby zweryfikować sytuację. Pracownicy firmy przeprowadzkowej wynajętej przez moją teściową również wysiedli i było jasne, że wyczuli zamieszanie spowodowane nieoczekiwanym przybyciem innej ciężarówki. Zażądałem od teściów wyjaśnień na temat tego, co się dzieje, ale oboje byli zbyt roztrzęsieni, by udzielić spójnej odpowiedzi. Kłótnie w tej sytuacji niczego by nie rozwiązały. Widząc ich w takim stanie, zacząłem odzyskiwać spokój. Następnie wydałem jasne instrukcje.
Aby przestawić ciężarówkę. Ten dom znalazł już nowego właściciela, a sprzedaż została sfinalizowana. Nowi mieszkańcy planują się wprowadzić, więc nie możesz po prostu umieścić swoich rzeczy w cudzym domu, prawda? Wśród zdumienia przeprowadzającego się nadjechał luksusowy samochód. Wysiadła z niego zamożna para z dziećmi. W rzeczywistości nie byłem już właścicielem tej ziemi. Oni byli nowymi właścicielami. Moi teściowie byli jeszcze bardziej zaniepokojeni, nie mogąc pojąć, co się dzieje. Proszę o szybkie przestawienie ciężarówki. Firma przeprowadzkowa nowych mieszkańców nie może rozpocząć pracy. Udało mi się przestawić ciężarówkę zorganizowaną przez moją teściową, co pozwoliło firmom przeprowadzkowym rozpocząć pracę i zacząć wnosić nowe meble. Moi teściowie nie mogli pogodzić się z tą sytuacją i wciąż naciskali na mnie przy drzwiach wejściowych. W tym czasie nowi właściciele domu, po tym jak ich rodzina czekała w samochodzie, przyszli, aby stawić czoła chaosowi. Kim dokładnie jesteście? To jest dom, który kupiliśmy. Proszę o natychmiastowe usunięcie ciężarówki. Zaskoczony niespodziewanym przybyciem teściów, starałem się ich uspokoić. Jednak moi teściowie nie ustąpili. Przepchnęli się obok nas i weszli do domu. Oczywiście wnętrze było zupełnie inne i nie było w nim żadnych mebli, których używaliśmy. Moja teściowa była zszokowana drastycznymi zmianami i zaczęła głośno wywoływać sceny. Co tu się stało? Dom jest pusty. Moje ukochane antyczne meble i oświetlenie zniknęły. Były moimi ulubionymi. Co się dzieje? Krzyczała zdezorientowana i wściekła. Wtedy rodzina planująca przeprowadzkę krzyknęła. Wezwiemy policję. Wyraźnie wstrząśnięty teść zdecydował się szybko wyjść z teściową. Po daniu im trochę przestrzeni, moja teściowa, choć początkowo wzburzona, zaczęła się uspokajać i wyciszać. Najpierw przeprosiłem przybyłą rodzinę, podając im nazwiska i adresy moich teściów, aby zapobiec dalszym kłopotom. Osiągając tymczasowe rozwiązanie. Chociaż czułem się przytłoczony zmęczeniem, nadal musiałem wyjaśnić wszystko moim teściom. Wróciłam do nich i spokojnie poinformowałam, że przeprowadzka została zakończona na kilka dni przed śmiercią mojego męża. Wyjaśniłam, że dom zawsze był przeznaczony na sprzedaż i wszystko przebiegało zgodnie z planem. Gdy mój mąż wyjechał na misję, plany zostały wstrzymane, ale wszystko zostało wznowione dzięki wsparciu mojego szwagra. Zdezorientowana ich żądaniami pieniężnymi i nie chcąc martwić męża, zachowałam wszystko dla siebie, dopóki szwagier nie zauważył i nie zaoferował pomocy. Ujawnił swoje własne trudności z rodziną i zaoferował swoją pomoc w razie potrzeby. Chcąc zachować spokój zarówno z mężem, jak i jego rodziną, zaufałam dyskrecji szwagra i zwierzyłam mu się ze wszystkiego. Był wściekły, gdy dowiedział się o działaniach swoich rodziców.
Jako mój kolega z pracy i brat męża, doskonale wiedział o planach rodziców. Powiedział mi, że jego brat Matthew jest jego jedyną rodziną, a co za tym idzie, ja również jestem członkiem rodziny. Nasi rodzice albo chcą mieszkać z tobą w tym domu, albo wyrzucają cię, aby uczynić go swoim, powiedział. Opisał swoich rodziców jako ambitnych społecznie, próżnych i pozbawionych skrupułów. Jest to szczególnie prawdziwe w przypadku mojej teściowej, która pomimo publicznego przedstawiania się jako idealna dama, w rzeczywistości jest egocentryczna i obojętna na innych. Rodzinne spostrzeżenia mojego szwagra miały duże znaczenie, ujawniając prawdziwą naturę mojej teściowej, której mój mąż nigdy nie znał, ponieważ zawsze udawała przed swoim najstarszym synem. W tej sytuacji mój szwagier poradził mi, abym sprzedała ziemię wcześniej, aby nie wpadła w ich ręce. Zgodziłem się z jego sugestią i postanowiłem przystąpić do sprzedaży. Tak bardzo jak ceniłam majątek pozostawiony przez mojego dziadka, nie chciałam, aby stał się on źródłem niezgody między mną a moim mężem. Raczej, ponieważ było to tak ważne. Nie chciałam pozostawić żadnych problemów nierozwiązanych. Oczywiście decyzja ta nie została podjęta impulsywnie. Przedyskutowaliśmy ją wcześniej z mężem i on się zgodził. Dzięki temu procesowi mój mąż zrozumiał pełen zakres działań swoich rodziców. Początkowo chciałam utrzymać to w tajemnicy, ale nie mogłam sama podjąć decyzji o sprzedaży. Mimo to zrozumiał uczucia, których nie mogłam wyrazić i był wyraźnie zły z powodu działań swoich rodziców. Przepraszam, że nie wiedziałem. Jeśli uważasz, że tak będzie najlepiej, sprzedajmy go szybko, zanim pojawią się jakiekolwiek problemy. Naprawdę przykro mi, że musiało do tego dojść, biorąc pod uwagę, że był to ważny dom odziedziczony po twoim dziadku. W porządku. Jeśli doprowadzi to do takich kłopotów, jestem pewien, że mój dziadek również zgodzi się na sprzedaż. Zdecydowałem się sprzedać ziemię, aby chronić naszą przyszłość jako pary, a nie utrzymywać relacje z teściami. Mój szwagier, który zna się na nieruchomościach, pomógł nam znaleźć odpowiednich kupców. Moją rolą było szybkie znalezienie nowego miejsca do przeprowadzki, dokończenie przeprowadzki i zachowywanie się naturalnie, aby nie zaalarmować teściów. Dom nosił ślady użytkowania, ponieważ w nim mieszkaliśmy, ale był prawie jak nowy i odpowiednio go wyceniliśmy. Nabywca znalazł się szybko, a sprzedaż przebiegła sprawnie. Nowymi właścicielami została rodzina, która przyjechała wcześniej. Pierwotnie miałem czekać na powrót Matthew do naszego nowego domu. Szkoda, że zaaprobował sprzedaż i był z niej zadowolony, ale nie mógł być tutaj, aby jej dopilnować. Przeprowadzka przebiegała sprawnie. Moi teściowie, po tym jak zostali wyrzuceni, mogli tylko stać oniemiali, ale taka sytuacja nie mogła trwać dalej. Firma przeprowadzkowa, którą wynajęli moi teściowie, pojawiła się, wyraźnie zdezorientowana i szukająca wyjaśnień.
Dla przeprowadzających się musiało to być zaskakujące, że napotkali nieoczekiwaną rezerwację. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że coś takiego może się wydarzyć. Naruszacie warunki umowy. Pracownicy firmy przeprowadzkowej naciskali na moich teściów, ale ci nie mieli słów i nie potrafili się odpowiednio wytłumaczyć. Ostatecznie rzeczy musiały zostać zabrane z powrotem, co wiązało się z nieoczekiwanie wysokimi dodatkowymi opłatami. W końcu rozumiejąc całą sytuację, moja teściowa wyciągnęła do mnie drżące ręce. To jest dom żony naszego syna, więc powinien być również naszym domem, prawda? Czy ta sytuacja nie jest dziwna? Moja teściowa desperacko próbowała się usprawiedliwić i mnie przekonać, ale zignorowałem jej błagania i wyszedłem tylko z moimi osobistymi rzeczami. Ziemia należała już do nowej rodziny i nie mogłam się już o nią ubiegać. Nabożeństwo żałobne mojego męża zakończyło się bez dalszych incydentów. Zetknęłam się z moimi teściami i chociaż próbowali rozmawiać, skończyło się na tym, że odeszli w pośpiechu, nie mówiąc nic. Nie czułam się już zobowiązana do utrzymywania z nimi kontaktu, a nasze rozmowy przycichły. Teraz żyję spokojnie, jakby nic się nie stało. Miałam rozpocząć nowe życie z moim mężem w nowym domu, ale wraz z jego stratą to marzenie zniknęło. Chociaż sprzedaż domu pozostawiła mi znaczne oszczędności, bez męża nie mam ochoty budować nowego domu. Wracam do pracy, wspominając dni spędzone z mężem i próbując odkryć siebie na nowo, aby zachować pozytywne nastawienie. Z drugiej strony, moi teściowie, a zwłaszcza teściowa, wydawali się coraz bardziej niezadowoleni. Unikałam interakcji z nimi i nie udostępniłam im mojego nowego adresu. Brak kontaktu ze mną zdawał się potęgować jej niezadowolenie. Ponieważ zawsze udawała przed Matthew i nie mogła pójść do swojego młodszego syna, nie wiedziała nawet, gdzie jestem. Stres narastał i w końcu teściowa straciła równowagę psychiczną. Pewnej nocy rozlała benzynę w pobliżu naszego dawnego domu i próbowała go podpalić. Na szczęście przechodzący sąsiad zauważył jej nietypowe zachowanie i natychmiast ją powstrzymał, zapobiegając eskalacji sytuacji. Kiedy policja przybyła na miejsce, znaleźli dowody na to, że miała zamiar wzniecić pożar, w tym zapalniczkę i stare gazety, co doprowadziło do jej aresztowania za próbę podpalenia. Nowi właściciele domu, którzy spotkali ją w dniu przeprowadzki, byli bardzo źli, gdy dowiedzieli się, że to ona była sprawcą i poinformowali mnie, że rozważają podjęcie kroków prawnych. Wielokrotnie przepraszałem za jej przerażające czyny, ale nie mogłem nic zrobić z jej zbrodnią. Ostatecznie obsesyjne zachowanie mojej teściowej doprowadziło do jej aresztowania, a ja zdołałem przeprosić nową rodzinę, obiecując, że taki incydent nigdy się nie powtórzy. Moja teściowa, dorastając w uprzywilejowanym środowisku, wierzyła, że może mieć wszystko, czego zapragnie, nie mogąc poradzić sobie z rzeczywistością, w której nie mogła mieć upragnionego domu. Jej zazdrość przejawiała się w pokrętny sposób, ostatecznie prowadząc ją do popełnienia przestępstwa i pójścia do więzienia. Jej aresztowanie doprowadziło mojego teścia do decyzji, że nie może już dłużej znosić ich ciągłych kłótni, co skłoniło go do rozwodu z nią i pójścia naprzód ze swoim życiem. Nawet po odbyciu kary moja teściowa nie miała domu, do którego mogłaby wrócić, a wszystko to w wyniku jej działań. W międzyczasie, czując się samotny po stracie brata, mój szwagier nadal mnie zachęcał, mówiąc, ponieważ mam szwagierkę, mogę przez to przejść. Chociaż moje relacje z teściami zostały zerwane, nie straciłam całej rodziny. Postanowiłam spędzać spokojne dni z córką, wierząc, że mój mąż czuwa nad nami z nieba.